Hmm. Co za strata czasu.
Mówiłeś coś?
Nie mamy żadnych grzechów, więc nie musimy nic konkretnego wyryć na tym. Nikt nas do tego nie zmusi. Cześć, witam was bardzo serdecznie i pozdrawiam. Spotykamy się w Diablo cztery z naszą postacią Bolkiem Barbarzyńcą. Jest to pierwsza klasa, którą wybrałem na pierwszą serię, bo ja mam nadzieję, że zostawicie tyle łapek i tyle subów pod tymi filmami, że będziemy mogli zrobić sobie więcej serii, ponieważ jest tutaj więcej ciekawych postaci. Kurczę, właściwie tu powinniśmy zajrzeć sobie, chyba nas tutaj nie było. Kawałeczek sobie przejdę, tylko e, chciałbym znaleźć jedną rzecz, którą wam chciałbym pokazać, ale nie pamiętam dokładnie, gdzie ona była. Może ona jednak była na naszej trasie tutaj. Okej, nie, nie, tutaj do tej kapliczki.
Jedynie ogień może oczyścić to miejsce z mroku. Rozejrzyj się wewnątrz, byle prędko. Przygotuję w tym czasie pochodnie.
Czyli to prawda.
Niby niedziela, a jednak piątek dziś, nie?
Wstyd to. Nasz ojciec wskazał wam drogę ku zbawieniu. A wy zbaczacie z niej przy każdej możliwej okazji. Pijecie, uprawiacie hazard, pożądacie, kradniecie. Wstyd to.
Grzech jest ich dziedzictwem.
Moje dzieci. Władcy piekieł nadchodzą, by pochłonąć nasz świat. Zbawienia nie znajdziecie w światłości, lecz w sobie. Wiara nauczyła was, by tłumić żądzę serca i samych siebie zakuwać w kajdany. Zerwijcie łańcuchy i odkryjcie, kim powinniście być. Zerwijcie łańcuchy. Odnajdźcie piękno w grzechu.
Walczcie! Odrzućcie pokusę! Wani, to ja. Sprowadziłem twoje dziecko na świat.
Przebudzili się. Matko.
To pierwsi z wielu. Udaj się na suche stepy i kontynuuj przygotowania. Teraz rozpocznie się nasze dzieło.
Kurde, istna rzeź.
Ciebie. Światłości niech będą dzięki.
Istna rzeź, ja wam powiadam, kutwa, co tam się odwaliło w tej kapliczce czy kościółku.
Kompletnie cię odcięło. Myślałem już, że zabrała cię ciemność. Zaciągnąłem cię tu i podpaliłem to przeklęte miejsce. Co tam się stało?
Widziałem coś, jakby wizję, rogatą demonicę. Powiedziała, że władcy piekieł nadchodzą, że chce pomóc ludziom przetrwać.
Pomóc im?
Nazywała ich swymi dziećmi.
A oni przyjęli ją jak... jak matkę.
Matką? Nie, to niemożliwe. Muszę to zgłosić katedrze. Posłuchaj, na wschód stąd mieszka pustelnik. To człowiek o wątpliwej reputacji, ale posiada potrzebną nam wiedzę. Może nam pomóc. Przyprowadź go do katedry w Kiowosadzie, a zaskarbisz sobie przychylność światłości.
Na północ, na północ. Dobra, lecimy, nie? Nie ma co tutaj czekać zbyt wiele. Kurde, ale istna rzeź w tej kaplicy, trzeba przyznać. O, właśnie, ołtarz Lilith. Podobno one zapamiętują się e, dla wszystkich naszych postaci na naszym koncie. Ale zwiększają współczynniki, nie? To jest to, co chcemy. O. Jest wyzwanie, tak? Z ołtarzów Lilith. Gdzie byśmy je mogli znaleźć? W ogóle tutaj mamy wszystkie wyzwania. No, będzie można to przejrzeć sobie zdecydowanie. Może tu być coś ciekawego. Mamy tu jedną z pierwszych piwniczek, którą natknęliśmy się na naszej drodze. Ja myślę, że wejdziemy, bo to są takie malutkie lokalizacje, których nie ma zbyt wiele do roboty, a warto sobie chyba je ogarnąć. Zaraz będziemy mieli tutaj tyle tych wszystkich przedmiotów, że tu my nic nie mamy do podniesienia. Ja nie pamiętam szczerze, jak to wyglądało w tej becie. Były tu jakieś skrzynie? Chyba nie. Możemy wyjść. I lecimy już szukać wtedy tą chatę pustelnika. Ja też nie wiem, czy wy chcecie, żebym robił wszystkie tutaj e, poboczne akcje, wszystkie dungeony, czy jak to. To już od was zależy, więc dajcie znać w komentarzach, jak to według was powinno wyglądać, czy chcemy widzieć wszystko, czy może tylko fabułę. Może zrobić tylko sklejać wam materiały z ciekawszych rzeczy. Tędy nie przejdziemy, ale... O!
Fajna miejscóweczka. Konie pozarzynane. Trochę zboczyliśmy z naszej trasy. Ale co tam, pozwiedzamy sobie tutaj, zobaczymy. Też wybaczcie, jeżeli ja w czasie walki się wytnę na chwilę. Staram się skupić, żeby tu nie zginąć. Bo jak też wam mówiłem, nie jestem jakimś wielkim specjalistą od tego tytułu. Więc muszę się wiele nauczyć tutaj. Jakoś drogę się podpowiadało, nie? Nie pamiętam tego. Krótki miecz. Dużo też tych miksturek leci tutaj. Nie jest ich jakoś mało, za mało. Na razie tego nie czuję. Górą. Przejdziemy sobie górą. Będzie można tam odbić. O Jezu, małe pajączki, jak ja tego nie lubiłem. Nie lubiłem w ogóle tych małych. Oj, zamrożenie. Poziom. Jest, mamy kolejny poziom, ale uporajmy najpierw się z wrogami, zanim przydzielimy sobie jakieś e, punkciki. Obrażeń za każdy punkt furii. Tu na razie nie wiem. Zróbmy tak na razie, że sobie zwiększymy poziom tej umiejętności tutaj.
Dobra, to szukamy, szukamy już tej chaty pustelnika. Ja oczywiście wiem, co tutaj się wydarzy. Zakładam, że wielu z was również to wie, ale może jacyś widzowie trafią się, którzy nie wiedzą, nie widzieli żadnej bety, nic sobie nie robili wcześniej. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy są tu tacy widzowie.
Jest...
Mamy tą chatkę.
Co tam się kryje?
Jeśli decydujesz się już wtargnąć do mojego domu, grzebać w moich rzeczach, to miej na tyle przyzwoitości, by coś ze mną zjeść. Jestem głodny.
Jestem ciekawy, ilu z was obstawiało tutaj, że będzie jakaś walka.
Ciekawa historia.
Niestety jest też prawdziwa. Skąd wzięła się ta wizja?
To ci życzliwi wieśniacy podali ci krew Lilith.
Krew demonicy.
I to nie byle jakiej. Córki nienawiści. Matki sanktuarium. Została wygnana eony temu. Ale ten świat jest jej dziełem.
Przepowiedziano, że powróci.
Czego ona chce?
Oto jest pytanie. Sanktuarium od zawsze tkwiło w samym środku odwiecznego konfliktu. Wojny między aniołami i demonami. Ale Lilith nie służy żadnej ze stron. Ma wobec nas własne plany.
Co ze mną? Zostałem spaczony?
Tego nie wiem. Ale na pewno coś was łączy. Co z tym zrobisz?
Wykorzystam to. Dowiem się, czego chcę.
Dobrze. W takim razie ci pomogę. Odpoczywaj, póki możesz. Potem ruszymy do Kiowosadu. Jeśli nie uda nam się powstrzymać Lilith, wszyscy jesteśmy zgubieni.
Do Kiowosadu. Wyruszamy do Kiowosadu, drodzy mili. My tu coś, coś, co tu jest takiego? To drzewo tak zaznaczone na mapce. No dobrze, czyli skoro szliśmy tędy, możemy pójść sobie tędy.
Upadł? Tak blisko miasta. Zło rozprzestrzenia.
Czaruś, czaruś! Czaruś tu nam czarował. <laughs> Hmm, mamy maksymalną ilość zdrowia. Dobrze, skoro mamy, mamy, to nie ma co się tutaj... O, rudy. Tu jakaś większa grupka widzę na naszej drodze.
Nie mam dość furii.
Nie sądziłem, że tego dożyję.
Inskrypcja znaczą ślady pazurów, przez co jest mało czytelna. Pozwólcie, że nie będę się kompromitował i nie będę nawet próbował tego przeczytać dla Państwa. Wy sobie będziecie mogli zestopować i to rozkminić.
Anioła Inariusa. Na pewno słyszałeś przedstawicieli katedry rozprawiających o ich przenajświętszym ojcu. Cóż, jest prawdziwy. Anioł kroczy między nami. A kiedy dowie się, że Lilith jest tutaj, poleje się krew. Są odwiecznymi wrogami. Wciągną cały nasz przeklęty świat w swoją waśń, chyba że ich powstrzymamy.
Taki mam zamiar ich powstrzymać.
Jest już blisko.
Chyba tu wejście, nie? Nie będą chcieli nas wpuścić.
Aby wejść do miasta, musisz wpierw...
Nie mamy na to czasu. Aby wejść do Kiowosadu, musisz wpierw dokonać rytualnego oczyszczenia. To zupełnie bezsensowny gest, ale daje niektórym ukojenie.
Jak śmiesz!
Po prostu go przepuść, młody. Przez lata próbowałam przekonać Lorata do odprawienia rytuału.
Dobrze, ale tylko jego.
Widzimy się w środku.
Weź kawałek uświęconego drewna z kapliczki i wyryj na nim grzech, który cię kłopocze. Następnie wrzuć go do paleniska.
Hmm. Co za strata czasu.
Mówiłeś coś?
Nie mamy żadnych grzechów, więc nie musimy nic konkretnego wyryć na tym. Nikt nas do tego nie zmusi.
Dobrze, zapewne czujesz się, jak gdyby zdjęto ci z barków ciężkie brzemię. Witamy w Kiowosadzie.
Dobra, pierwsze co tu w Kiowosadzie, powinniśmy zdobyć jakiś punkt kontrolny. Na pewno, czy tu nie było jakiegoś? Kurde, nie pamiętam. Szkoda by było pominąć jakieś punkty kontrolne, bo płotki my tak szybko tutaj nie dostaniemy. No niestety. Nowe funkcje i systemy.
To co napisałeś na tej desce? Wyruszam na suche stepy. Spróbuję znaleźć bladego człowieka z twojej wizji. Muszę wiedzieć, jaką rolę odgrywa w tym wszystkim. Ale najpierw musisz odzyskać coś, co należy do mnie. Ja w tym czasie dokończę negocjacje. Moją własność znajdziesz u kupca w centrum miasta. Powiedz mu tylko, że cię przysłałem. Popękane kopyta, łękowaty grzbiet, bielmo na oczach.
Ograniczony dostęp.
Będzie lada moment ucztą dla wron.
Biorąc pod uwagę, ile mi za nią płacisz. Ciesz się, że ma cztery nogi.
Jak typ się nazywa w ogóle? Handlarz, to raczej jest masztalerz. Wiecie, kto to taki masztalerz?
Dobra, lecimy, lecimy do tego kupca. Tu będzie też... Pierw tu sobie podejdźmy. Czy ja mam jakieś nowe przedmioty? Tak, amuletu nie mam w ogóle. E, plus trzy pancerza. Brutalna pałka. Zróbmy to sobie tak, tak, tak. I zniszczmy wszystkie przedmioty u kowala, wszystkie śmieci. Zrobi się nam przez to miejsce też w ekwipunku. Magiczny bajzel nagroda. Ja nie wiem, kurde, kto tu wymyśla te nazwy, ale one są fantastyczne.
A, zatem starzec wreszcie zdecydował się ją odkupić. Z tego, co go znam, pewnie nie wspominał, że trzeba będzie sypnąć groszem, co? <laughs> Jeśli chce odzyskać broń, musisz za nią zapłacić. Zaczekaj. Dziadyga sprzedał mi też to. Mówił, że już tego nie potrzebuje, ale myślę, że i tak chciałby go odzyskać.
Dziwny amulet. Na mój koszt, tak, jakaś ściema, ale musieliśmy mu sypnąć dwadzieścia. Dobra, odblokujmy sobie tutaj. Tutaj trzeba kliknąć, jak teraz sobie przypomniałem, w te punkty szybkiej podróży. W trójeczce one chyba z automatu się zaznaczały. No tak, będziemy je aktywować jak się da. Sławy, no punkty sławy, to co mówiłem. Sprawdźmy, jak ta sława wygląda. Sława siedemdziesiąt pięć na dwa i pół tysiąca, słuchajcie. No to kurde, jesteśmy mega w tyle. A, to jest tutaj. Nie odkryli, nie odkryliśmy punktu szybkiej podróży. Ale nie będziemy się tam, nie martwcie się, nie będziemy się specjalnie cofać na nagraniu tam.
Cóż, wybacz.
Dał mi też ten amulet. Co to jest?
Symbol Horadrimów, starożytnego zakonu magów i uczonych, którzy przysięgli bronić sanktuarium przed demonami. Niewielu nas już zostało. Poza mną jest jeszcze jeden. Zwie się Donan. Jego rozległej wiedzy o demonach dorównuje jedynie jego zarozumiałość.
Zdaje się, że mógłby nam pomóc.
Hmm. Powinieneś poszukać go w Scosglen. Nie zapominaj jednak o katedrze. Mogą okazać się równie cennymi sojusznikami.
Nie idziesz ze mną?
Wyruszę na suche stepy, spróbuję dowiedzieć się, kim jest ten blady człowiek. Dołącz tam do mnie później, ale bądź ostrożny. Twoja więź z Lilith i te wizje. Jesteś kluczem do jej znalezienia i pokrzyżowania jej planów. Bywa czasami, że pisane nam jest spotkanie, którego się nie spodziewamy. Czy to przypadek, czy ręka losu, nie nam jest dane to kwestionować. Podróżnik zagubiony w burzy, nakarmiony krwią Lilith, ocalony przez samotnego mnicha. Różne żywoty i wypadki splecione właściwie przez co? Przeznaczenie? A może to jakaś większa siła pociąga za sznurki? Tego nie wiedziałem. Ale myślałem wtedy, że mam szansę uratować ludzkość przed córą nienawiści. Połączenie między nią i podróżnikiem dało mi nadzieję. <laughs> Kto by się spodziewał?
Złe nowiny. No dobrze. Niewidzialna wizyta. Niewidzialna tam była? Tutaj nie... Nieprzewidziana wizyta. Oj, sorry, sorry. Narastająca ciemność. Złe nowiny. Eee, teoretycznie w becie nam odblokowywały się też te zadania tutaj. A co w sklepie? Co mi w ogóle się pod...
Chętnie pokażę ci więcej. Dobry wybór.
E, no sorry, gra będzie nam podpowiadać, że możemy sobie w sklepie niedawno zakupione można odnaleźć tam, w garderobie, stajni, edytowania koła akcji. Tylko pod którym przyciskiem? Pod E jest to koło akcji. Dobra. Dobra, dobra, mamy to. Tu będziemy mogli zakupić sobie konika na późniejszym etapie, podejrzewam. Same nagrody nam lecą, same nagrody. Niewiele brakuje nam do wyższego poziomu, ale w tym miejscu się pożegnamy. Pustelnik nas opuścił na pustynne stepy, pojechał szukać bladego, przerażającego człowieka. Ale wy, jak dotrwaliście do tego momentu, koniecznie łapa w górę, subskrypcja dla zasięgów, żebym zobaczył, że ta seria jest warta, że chcecie ją oglądać. Cześć!